Hej kochani, witajcie, witajcie na kanale Trolla w kolejnym drapingu. Dzisiaj premiera, nowa zdrapka, której na moim kanale jeszcze nie było. Jest to taki Gave Flax, zdrapkę, którą można komuś podarować. Było kiedyś tu na tym kanale już, była taka zdrapka, taka duża, nie wiem czy pamiętacie, taka wielka, ogromna. To był też Gave Flax, czyli podarunkowa zdrapka, którą można komuś podarować. Tutaj napiszemy na przykład til, czyli do kogo i fra od kogo. Taki prezencik od kogoś. Ja sobie taki prezent sprawiłem na urodziny i taką zdrapeczkę sobie kupiłem, a nawet mam takie dwie. Zobaczcie. Nie wiem, czy dam radę dwie zdrapać na jednym odcinku, ale chyba tak, bo są one dość duże. Zobaczcie, tą zdrapkę się tak fajnie otwiera. Taka mini książeczka. I tu oczywiście możemy wypisać komuś jakieś miłe, fajne życzenia. No i mamy cztery pola ścierne, cztery gry. Jedno jest tutaj, drugie tutaj, tutaj i tutaj. No i są tak jak są cztery pola ścierne, cztery gry. Tutaj musimy znaleźć trzy te same kwoty. Tutaj musimy znaleźć chyba jakieś obrazki podobne. Tutaj musimy znaleźć to, co w tej małej legendzie jest, czyli jakieś najmniej 7 tęczy, to nam da aż 500 koron. 8 serduszek i tak dalej. I w tej grze tutaj numer 3 musimy znaleźć trzy takie same symbole pod tą warstwą tutaj ścierną i wygrywamy wtedy przypisaną poniżej premię. Premie są takie, nie ma szału, bo są główna wygrana tylko dwie sztuki po 250 koron w całej Norwegii. No ale zobaczymy, może coś się tutaj trafi. Także ja na urodziny sobie sprezentowałem dwie takie sztuki. Po króciutkim intro zapraszam Was na draping. No dobra. Taki świąteczny draping, jeszcze mam tu króliczka, mamy święta jeszcze cały czas. Postanowiłem sobie zdrapać takie dwie zdrapeczki. No dobra, przejdźmy do tej pierwszej gry, ja wam tutaj przybliżę troszkę. Czyk. I tak, i znajdź trzy takie same kwoty. No to szukamy. Pierwsza to 50, 200 i 10 tysięcy. 5 tysięcy po raz pierwszy, 5 tysięcy po raz drugi i 50 tysięcy. I pięterko niżej, 50 tysięcy po raz drugi. Uwaga, uwaga. Aj, 100 koron i 10 tysięcy po raz drugi. Także ta gra numer 1 jest przegrana. To szukamy tutaj pod tym prezencikiem. Co tu możemy zrobić? Okej.
Trzy takie same wyrazy musimy znaleźć. Przepraszam, dwa. Dwa, dwa, dwa. Dwa takie same. Jeżeli znajdziemy dwa razy napis kakę, czyli ciasto, to 1000. Dwa razy gawę to 10 tysięcy, to jest prezent. Dwa razy balon to jest 100 koron. Aha, czyli takie wyrazy musimy szukać. Raz dwa. Mamy kakę po raz pierwszy. Jak będzie jeszcze jedno, no to w takim wypadku byśmy wygrali tysiączka. Ale nie ma. Jest jakiś jubel, konfetti, kakę i balon. Coś tu jeszcze niżej jest? Nie. Tutaj były tylko 4 wyrazy i któryś z nich musiałby być podwójny i nie jest. Idziemy dalej. Gra numer 3. I tu musimy znaleźć trzy takie same symbole. Mamy kokardkę, słoneczko i dropsika, cukieraska. Lodzik, lodzik i cukierek. Niestety. Na pewno trzy, tak, trzy takie same. Mamy dwa lody, także nie wygrywamy tego. Tutaj mamy nutę, słońce i koniczynkę. Też nie wygrywamy. Tulipan, tulipan, tulipan. Juhu! Mamy trzy tulipany. Mamy trzy tulipany. Coś tutaj będzie. Fajnie, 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 fajnie. Idziemy dalej. Oczywiście zdrapiemy to na samym końcu. Mamy gwiazdkę jedną, drugą i... Aj. Niestety lód. Ale dobra. Mamy tu jeszcze grę numer 4. Trochę muszę odsunąć kamerę. O, żebyście lepiej to widzieli. I tu musimy znaleźć najmniej 7 razy tęcza. I to by nam dało 500 koron. No, szukamy tych obrazków. Zobaczymy. Tancerzyk, tancerzyk, diament, diamont, diamant, czy jak ktoś tam czytał u nich, diament chyba normalnie. Serduszko, tęcza po raz pierwszy, świeczka. Mamy 4 razy tancerz, musi być aż, ojej, 10, dobra. To jeszcze daleka droga do 10. Mamy 5, 6, 7 i tylko to, czy jeszcze, a są tu jeszcze niżej, 8, 9, ostatni, a nie, dlaczego? Zobaczcie, zabrakło tylko jeden. Mam tak, jeszcze przeliczę, sprawdzę dokładnie, może to akurat gdzieś tu się ukrywa po bokach. 3, 6, 7, 8, 9. Niech to szlak. Zabrakło nam jednego tancerzyka. O, naj, naj, czemu? Ale summa summarum coś tutaj mamy. Mamy tulipany do zdrapania. Ale wiecie co?
Zdrapiemy to później. Ja przejdę teraz do tej zdrapki drugiej i zaczniemy drapać to jeszcze raz, tak jakby od początku. Szybciutko. I potem na końcu przejdziemy do tych tulipanków. Także szukamy tutaj trzech tych samych kwot. Mamy 25 koron, 50 tysięcy i 50, 10 tysięcy, stuwa. Patrzcie, 5 razy inna, nie? Na szok. 25 po raz drugi, 10 tysięcy po raz drugi, 100 po raz drugi i 50 tysięcy po raz drugi. Także tutaj też puściutko. Dobra, gra numer 2. Tutaj mamy te napisy znaleźć. Raz, dwa. Kakę jest pierwszy. Balon pierwszy. Jubel. I aj, myślałem, że było K pierwsze, ale nie, to jest konfetti. Także ta zdrapka też jest niestety nietrafiona. Ta gra. Gra numer 3. Róża, róża i mamy róża. Zobaczcie, mamy znowu trzy te same. Czyli będzie coś tutaj wygrane. Mamy tulipanek, tulipanek i kokardka. Ale ja się tam już cieszę. Coś tutaj mamy do wygranego już. Tu jest kartka walentynkowa. Skrzynia ze skarbem, skrzynia ze skarbem. Koniczynka, cukierek i cukierek. I ostatnie. Lodzik i każdy inny. Dobra, czyli mamy tutaj w tej grze znowu trzy te same symbole. Także fajnie, będziemy mieli tutaj jakąś malutką premię. Ale zanim tam będę drapał tę premię, to przejdźmy do tego ciasta tutaj. O, zaczęło się fajnie, bardzo fajnie. Mamy trzy tęcze. Jeszcze mamy cztery, jeszcze trzy. Mamy diamont, mamy świeczkę i monety. Jest piąta tęcza. Monetki, serduszko. A tu jeszcze niżej, zobaczcie, jest tylko, o tu. No ale niestety jest tylko 5. 5 razy tęcza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy serduszka. Powinno być 8 minimalnie. No dobra, nie mamy czego tutaj szukać. A czekajcie, tu jeszcze jest. No ale tutaj i tak nic nie ma. Dobra. Trzeba dokładnie te zdrapki zdrapywać, bo nieraz można się pomylić. Tego jednego symbola, którego szukamy, akurat możemy pominąć. Ale dobra. Summa summarum. Mamy dwie premie tutaj jakieś malutkie w obu zdrapkach. Oddalimy troszkę. Mamy dwie premie. Zobaczymy, jakie teraz. Najpierw zdrapiemy premię z tymi różami, czyli ta zdrapka, którą drapaliśmy teraz. Uwaga, uwaga.
25 koron. No powiem wam, że szału to nie ma, no nie ma. No ale dobra, lepsze to jak nic. A tutaj mamy premię w tulipanach. I też 25 koron. No dobra, no, niech będzie. Mamy 50 koron. Dobra, i to możemy grać dalej. <laughs> Także premiera nawet udana. Nie ma szału, ale jest dobrze. Coś tam udrapaliśmy. Ja wam dzisiaj już dziękuję. Życzę wam jeszcze raz mokrego dingusa. Jutro oczywiście niech was tam mocno obleją tą wodą. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Heja!